Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dwudziesty moment, piąty, tak? Już dwudziestego piątego października. Po dzisiejszym podstępnym spotkaniu z kolegą tutaj doszłam do wniosku, że ten koncert w Krakowie się nie odbędzie. Nie odbędzie się z wielu powodów. Po pierwsze, że za późno dowiedziałam się o tym koncercie. Druga sprawa, próbowałam to rozwiązać w jakiś sposób, żebyście, ponieważ współpracowałam z Dominikiem jakiś czas temu i nie dostałam pieniędzy za koncerty, które się odbyły w Łodzi, w Warszawie, w Krakowie, nie w Krakowie, w Łodzi, w Warszawie, we Wrocławiu i w Poznaniu. Później miał się odbyć koncert w Krakowie. Ja już nie miałam pieniędzy, żeby przeprowadzić tego koncertu, żeby po prostu pojechać, zapłacić hotel, przygotować się do tego. Wiadomo, paznokcie, włosy, wszystko trzeba przygotować, sukienki. No a przede wszystkim mieć gdzie spać po takim koncercie, to jest bardzo ważne. E, oczywiście ten koncert, te, ten, te, te cztery koncerty na mój koszt się odbyły, a jeden w Krakowie się nie odbył. I tutaj też się obawiałam takiej sytuacji, dlatego prosiłam o wpłaty na moje konto. Ponieważ żadnej wpłaty nie było, a wszystko ustaliliśmy dopiero przedwczoraj i wczoraj zrobiłam odezwę, żeby wpłacać mi na konto te pieniądze, ponieważ ja bym miała na ten wyjazd wtedy i wiadomo, żebym była zabezpieczona na hotel, na jakieś tam takie podstawy chociażby, bo nie ufam i, i obawiam się, żebym nie dostała tych pieniędzy. I dobrze ufałam dlatego, i dobrze myślałam, ponieważ e, dzisiaj dowiedziałam się, że Dominik zaczął mówić, żeby wpłacać im pieniądze, więc absolutnie nie im, tylko mi, bo oni bez mojej wiedzy ustalili sobie, że będziemy robili ten koncert. Dopiero wczoraj żeśmy ustalili, że zrobimy ten koncert i ustaliliśmy, że te pieniądze będą wpłacane mi. I ja wtedy rozliczę się z klubem czy z nimi, a nie, że te pieniądze pójdą do nich. No, są niesnaski, absolutnie nie ufam, nie będzie żadnego koncertu, ja do Krakowa nie przyjadę, więc nie wpłacajcie im, odbierzcie te pieniądze, które żeście wpłacili, ja na tym koncercie nie, nie będę. Zrobimy koncert w innym terminie, w normalnym klubie, z normalnymi ludźmi, w porządnej sytuacji i ja nie chcę w tym środowisku przebywać.
No i to jest odezwa, którą yy, yy, wydam na TikToku, na wszystkich Instagramach. Ten koncert w, w, w Krakowie się nie odbędzie. Poza tym zobaczyłam, co ta dziewczyna wyprawia, jak wyglądają live'y. Wiem, co mówi Dominik, co robi, gdzie jest i za co. I absolutnie ten koncert się nie odbędzie i na pewno ja na to nie, nie będę pracować i ja nie dam im na to pieniędzy. No to jest takie to, co chciałam wam, wam powiedzieć. Ponieważ doszłam do takich wniosków, ten koncert się nie odbędzie, ja do Krakowa na ten koncert nie przyjadę. Wiedzą też o Eli Gawin, która będzie z całą ekipą. Nie, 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 absolutnie nie ma takiej opcji. Pozdrawiam was serdecznie. I takich, jakie oni mają kolegów, z którymi ja się spotykam, którzy do mnie wydzwaniają, co ode mnie chcą. Nie, absolutnie.